Ideał to brednie, a miłość jest fałszem. Dlaczego wciąż we mnie tkwi pustka? Ból straszny, już cię nie chcę, nie pożądam. Chcę zapomnieć, bo nic nie znaczysz. Wciąż udaję, że byliśmy idealni. Kocham cię, nie, wszystko jest złe, więc odejdź precz. Przestańmy udawać już, nie słuchaj mnie, nie wierz w to, że będziemy żyć w szczęściu. Me kłamstwa, obłuda, na ślepo mi wierzysz, nie widzisz, jak złudna jest miłość do ciebie. Już cię nie chcę, nie pożądam, chcę zapomnieć, bo nic nie znaczysz. Wciąż udaję, że byliśmy idealni. Kocham cię, nie, wszystko jest złe, więc odejdź precz, przestańmy udawać już. Nie słuchaj mnie, nie wierz w to, że będziemy żyć w szczęściu. Być może znów kiedyś powróci twój uśmiech u boku tej innej, co kochać cię będzie. Nie, wszystko jest złe, więc odejdź precz, przestańmy udawać już. Nie słuchaj mnie, nie wierz w to, że będziemy żyć w szczęściu.